Arabie, witamy Cię w Gdańsku, <clears throat> witamy Ciebie w domu. Jest cała Twoja rodzina, dzielna Małgosia z Magdaleną, Antkiem. Filon wrzawo chodzi tutaj po chodniku, Twój wnuk, jest Twoje wspaniałe rodzeństwo. Są wszyscy, którzy byli z Tobą od ławy szkolnej aż do końca Twojej ziemskiej wędrówki. Są Twoi koledzy z pierwszego liceum ogólnokształcącego, naszej wspólnej budy z Olkiem Halem. Są przyjaciele z wolnych związków zawodowych, ruchu praw, obrony praw człowieka i obywatela. Pamiętasz, a w ogóle nie powiedziałem, jesteśmy przed pomnikiem Jana trzeciego Sobieskiego. Znasz to miejsce wspaniale. To tu od siedemdziesiątego ósmego roku odważni gdańszczanie, zrazu nieliczni, później coraz większa grupa spotykała się, by czcić trzeciego maja, jedenastego listopada. Ty byłeś jednym z organizatorów tych nielicznych, którzy wtedy w latach siedemdziesiątych mieli odwagę. Są dzisiaj w tej chwili koledzy z Solidarności z osiemdziesiątego roku, z sierpnia, ze Stoczni Gdańskiej. Wszyscy pamiętamy, jak z Maćkiem Grzywaczewskim namalowałeś dwadzieścia jeden postulatów na tablicy, bo już wtedy widziałeś, że trzeba światu opowiedzieć o tych postulatach, żeby każdy mógł je przeczytać niemal jak tablicę z przykazaniami, które Jahwe dał Abrahamowi. Są koledzy z Ruchu Młodej Polski. Współtworzyłeś ten ruch młodej inteligencji gdańskiej, polskiej, która z młodymi robotnikami ze Związku, Wolnego Związku Zawodowego przygotowywała sierpień osiemdziesiąt, przygotowywała niepodległość. Są koledzy z boiska, z Lechii Gdańsk, zarówno od Młodopolaków, jak i liberałów. Nawet Janusz Lewandowski wyrwał się, jest też. Są koledzy ze Świetlika, Spółdzielni Gdańsk. Byłeś znanym spółdzielcą, współtworzyłeś to środowisko.